Jest to dzień szczególny, 40. rocznica stanu wojennego, którą niektórzy z nas jeszcze bardzo dobrze pamiętają. Część z młodzieży tylko z historii, ale i dzień szczególny, bo będziemy za chwilę mogli oglądnąć premierę filmu poświęconą Jerzemu Zacharko.
Cukier były już od 66 roku, praktycznie od 80 roku.
Dla mnie osobiście, przyjacielowi, koledze szkolnemu,
Nie można było w sklepach kupić podstawowych towarów,
czas minął, wspomnienia zostały. Jerzego nie ma, zmarł w kwietniu tego roku. Był wielkim przyjacielem, nie tylko osobiście rodziny, mojej rodziny, był wychowankiem mojego ojca, ale był przyjacielem Sokoła i wszystkich ludzi, którzy potrzebowali pomocy. Za szybko to wszystko przeszło i myślę, że ten film powinien powstać, ale jeszcze przy żyjącym bohaterze.
Szanowni Państwo, 13 grudnia to jedna z najbardziej haniebnych dat w historii Polski. Ten dzień również w Zakopanem był szczególnym wydarzeniem. Wtedy w grudniu 1981 roku bezpieka aresztowała i wywiozła do obozów internowania szereg osób związanych z zakopiańską Solidarnością. Myślę, że warto te nazwiska przypomnieć. Byli to alfabetycznie Franciszek Bachleda-Księdzularz, zastępca przewodniczącego Solidarności Rolników Indywidualnych Podhala Spisza i Orawy. Był to Krzysztof Ryjewicz, członek Komisji Zakładowej w hotelu Orbis Kasprowy. Była pani Janina Gościej, członek Prezydium Zarządu Regionu Małopolska Solidarność. Był to Zdzisław Ignacok, członek Komisji Zakładowej Taksówkarzy Zakopiańskich. Jacek Krzyściak, przewodniczący Komisji Zakładowej Taksówkarzy Zakopiańskich. Wacław Martyniak, przewodniczący Komisji Zakładowej na stacji PKP w Zakopanem. Józef Mrowca, członek Zarządu Wojewódzkiego Solidarności Rolników Indywidualnych. Pani Władysława Strama-Obrochta, wiceprzewodnicząca Komisji Nauczycielskiej w Zakopanem. Jerzy Zacharko, przewodniczący Komisji Krajowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność Pracowników Społem. Stanisław Żurowski, przewodniczący Delegatury Zarządu Regionu Solidarności w Zakopanem.
Oprócz tych 10 internowanych z Zakopanego byli również internowani członkowie struktur Solidarności z Nowego Targu, ale zamieszkujący w Zakopanem. Był to pan Edward Kolczak, członek Komisji Zakładowej Solidarności Wytwórni Nart Polsport w Szaflarach oraz pan Krzysztof Owczarek, członek Prezydium Komisji Zakładowej NSZZ Solidarność w NZPS Podhale w Nowym Targu. Jest dzisiaj na tej sali, serdecznie go witamy. Za działalność przeciwko dekretom wojennym Jaruzelskiego w pierwszych dniach stanu wojennego został również uwięziony Jerzy Lewcun, przewodniczący Solidarności w specjalistycznym Zakładzie Rehabilitacyjno-Ortopedycznym Dzieci i Młodzieży na Bystrym oraz pan Rajmund Starzyk, przewodniczący Solidarności w Tatrzańskim Parku Narodowym, również jest na tej sali, również go serdecznie witamy. Szereg osób, którzy byli członkami Solidarności, aktywnymi działaczami, którzy w pojęciu władz stanu wojennego stanowili niebezpieczeństwo. Było również zatrzymanych na dłuższy lub krótszy okres. Nie udało mi się wszystkich ustalić, ale może wymienię te kilka nazwisk. To był Włodzimierz Cichocki, Mieczysław Jasiński, Ewa Kośmińska, Maciej Krupa, Beata Łukowicz, Barbara Tarnowska i inne osoby. Myślę, że w tym szczególnym dniu, który jest 40. rocznicą, wypada, abyśmy tych wszystkich członków Zakopiańskiej Solidarności, którzy walczyli o wolność Polski, o godność człowieka pracy, o prawa człowieka i obywatela, o to, żebyśmy byli u siebie, a dzisiaj już są hen za niebieską granią, odeszli na wieczną wartę, abyśmy uczcili ich pamięć minutą ciszy.
To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Nasza odmowa, niezgoda i upór. Mieliśmy odrobinę koniecznej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku, w której są włókna duszy i chrząstki sumienia. Kto wie, gdyby nas lepiej i piękniej kuszono, Słano kobiety różowe płaskie jak opłatek lub fantastyczne twory z obrazów Hieronima Boscha. Lecz piekło w tym czasie było jakie? Mokry dół, zaułek morderców, barak nazwany Pałacem Sprawiedliwości. Samokonny Mefisto w leninowskiej kurtce posyłał w teren wnuczęta Aurory, chłopców o twarzach ziemniaczanych, bardzo brzydkie dziewczyny o czerwonych rękach. Zaiste ich retoryka była aż nazbyt parciana. Marek Tulliusz obracał się w grobie. Łańcuchy tautologii, parę pojęć jak cepy, dialektyka oprawców, żadnej dystynkcji w rozumowaniu. Składnia pozbawiona urody koniunktywu. Tak więc estetyka może być pomocna w życiu. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. Nasze oczy i uszy odmówiły posłuchu. Książęta naszych zmysłów wybrały dumne wygnanie. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku. Który każe wyjść, skrzywić się, wycedzić szyderstwo. Choćby za to miał spaść bezcenny kapitel ciała. Głowa.